Witam wszystkich serdecznie, wszystkich widzów. E, ostatnio na Steamie pełno wyprzedaży, to Kondiash się łapie i złapał Serious Sama H D drugie starcie. H D drugie starcie. Każdy, kto grał w e, drugie starcie z dwa tysiące bodajże pierwszego roku, myślę, że e, ta seria wciągnie, bo po prostu to jest to samo, tylko że w nowej oprawie graficznej, lekko przerobionym interfejsie. No i jest po polsku, co mnie bardzo cieszy, chociaż nie wszystko zostało spolszczone. Nie wiem, kto je robił, czy po prostu posłużono się starym spolszczeniem, e, starą polską wersją do starego Sama. No to co, zaczniemy sobie grę. Serious Sam jest bezstresowy. Amerykę Południową. Tylko czy ja teraz... Tak. Zagramy sobie na normalnym poziomie trudności. Dobra, tu mamy cały ten system Netrixa. Nie chce mi się tego czytać, prawdę mówiąc. Naprawdę nie mam zamiaru tego wszystkiego czytać. Ale możemy sobie zobaczyć, jaką broń mamy na początek. Mamy nóż militarny i mamy rewolwer. Oczywiście tu jest wszystko po angielsku. Nie wiem dlaczego. Noża pamiętam, że chyba... Nie, nóż chyba był. Ale nie taki wypasiony. No dobra, no to jazda do gry. Wiecie co, ja może troszeczkę podgłośnię grę. Ja jeszcze trochę. A co się będziemy cackać, nie? Dobra. Dźwięki pozostały niezmienione. Tekstura tych skał jest taka sobie. Ale pokażę wam... Wow. Ale pokażę wam e, e, parę ciekawych funkcji. No zaczniemy może od opcji gry. E, mamy możliwość wyboru sobie celowniczka, na jaki nam się podoba. Mam też stały celownik, bo nie stały celownik to jest coś takiego, że on się tak jakby zbliża do tych niektórych elementów albo oddala. No cóż, ja wolę mieć ten celownik stały. Bla, bla, bla. Krew i flaki, czerwony. Tym się później pobawimy. Eee, mamy tutaj jeszcze opcję kolorów. Możemy sobie, tu mamy indywidualne ustawione, ale możemy sobie zmienić na standard. Teraz jest kolorowo. Możemy sobie zmienić na, na chłodne. Tak to teraz wygląda. Jest chłodno, ale przyznaję, że mi się taki kolor, taka kolorystyka mi się nie podoba. Możemy dać na to za to jaskrawe. Już będzie totalnie. Aż mnie oczy bolą.
Co my tu jeszcze mamy ciekawego, bo nie wszystko patrzyłem. Skala szarości. Jasne. O. O. Za jasne. Apokaliptyczne. I noir. Nie, ja sobie ustawię własne. Ze standardowych po prostu troszeczkę zmniejszę nasycenie tych kolorów. I na tym gram. I jazda!
Look, Ma, I'm a lumberjack.
Patrz, mamo, jestem drwalem. Mamy łamignata, piłę motorową. Ale dobra, popłyńmy sobie po pancerz. Tu mamy też drugi rewolwero. I mamy dwa rewolwero. A to mamy budkę telefoniczną. To posłuchajmy sobie tej rozmowy.
Hello, operator? Give me Las Vegas.
Odbierz.
Blondie, is it you?
No, it's Jones.
Ah, when will he come?
He will come when he's done, boy.
Done with what? Uh, I've been waiting forever for him to show up.
Nie rozumiem nic z tej rozmowy. Może wy mi ją wytłumaczycie w komentarzu, bo ja jej nie kapuję. Ale chodźmy wreszcie się postrzelać, bo tu kto lubi słuchać mojego napierdalania? Potrzeba nam akcji. Akurat mm, ten Serious Sam ma to do siebie, że ma trochę więcej tych otwartych przestrzeni i pułapek. Dobra, mamy analizę. Do zaginione, do zaginionej doliny się wybierzemy. Jest, biegnie pierwszy przeciwnik! No to zabijemy go tym. Chodź tu. O, chodź tu. Wyliżę cię niżej. Fuck yeah! O, leci następny. Gnar samica.
Wszystko mamy opisane. Tutaj ta encyklopedia jest po prostu zajebiaszcza. Nic się tutaj nie zmieniło względem tego Serious Sama sprzed dziesięciu lat. Lecą następne. A teraz zmienimy sobie. E, to było w opcji gry. Krew i flaki. Zielony. Zobaczymy, jak wyglądają krew i flaki zielone. Uuu. Jeszcze ktoś? Muzyka nie ustała. Opcje. Zmienimy teraz na hipisowski. Cokolwiek to jest. Fucking shit. What the hell? Wow, wow, wow. To chwileczkę zmienimy na dziecięcy. O! O! Wow. Wow. Bez głowy miotacz ognia. Ale nie, ja lubię, jak jest dużo juchy. To rozwalamy. O, tam biegnie znowu ten gnój. Tu wszystko sobie przejrzałem.
Ah, my old love.
Moja stara miłość, szczelbunia. To je to. O! Hello, motherfucker. Każdy fan Serious Sama, jak słyszy ten dźwięk, to jest po prostu... No, po prostu wie, że będzie, jak to mawia Rojciu, szerzyć Mordor. To też znamy. Niekoniecznie lubimy. Szczerze mówiąc, to jest jeden z tych stworów, których po prostu nie za bardzo lubię. Szkielet, Kler i bez głowy jeszcze kamikadze. Tutaj zobaczcie, on tu tak wygląda. Jeszcze tego tutaj nie sprawdzałem. Dobra. Wracamy do gry. Lepiej to posprawdzać od razu przy okazji, żeby potem mi nie spamili. Aj! Że mam coś niesprawdzone.
Oprócz tego ten Serious Sam... O kurwa mać. Ten Serious Sam ma bardzo dużo sekretów poukrywanych, jak każdy w sumie. Spudłowałeś. Ah! Sprawdźmy go. Bykołak syriański. No przyjemne zwierzątko, chciałbym mieć takie w domku. Tam coś jest. Tam chyba nic nie ma. Ała. Co to za gówno tam jest? Trzeba się do niego dopchać. Tym lepiej go ostrzelam z daleka. Nieskończona amunicja. Silny skurwysyn.
The doorman should wear a suit.
Okej. Alduriański jaszczuroid zwyczajny. Kawał bysiora. A tego to tutaj. Bez większej spiny. Może wrócę się tylko po apteczkę. Nie ma to jak dżungla. Ja dobrze pamiętam, jak grałem w drugie starcie, że tu gdzieś były jakieś sekrety. Chociaż nie wiem, czy to było... Tu? Słyszałem jakieś strzały. To może jeszcze ten pojazd wybucha. No nic, tego nie zniszczę. Trzeba się rozglądać za tymi sekretami, to jest miłe urozmaicenie, czasami można się nawet uśmiechnąć, bo są to czasami rzeczy zabawne. Jestem drwalem. No graficznie jest postęp, gdybyśmy sobie odpalili tą wersję z dwa tysiące pierwszego roku, to byśmy się chyba pożygali. Przede wszystkim klimat tej gry został zachowany e, z lepszą grafiką, nie?
O, pociąg.
I hate crates.
Też nie lubię skrzyń. No ale rozwalić się ich nie da. Tu widzę jakieś pociski. Zebrano sekretną amunicję. Tutaj coś mamy? W tym pociągu, czy po prostu on tutaj jest rozwalony? Nie kapuję. O nie. Ale się teraz wkopałem. No dalej, dalej. Dużo was tu jeszcze przyleci. Drą, te ryje. Jakoś tak ciemniejsza jest ta ściana. Nic się nie da tutaj zrobić? Po- podejrzana sprawa. Może coś ominąłem, nie wiem. A. Dobra, wchodzimy do środka. O nie, jestem w pułapce. O, hejka! Zaraz cię rozpierdolę. Już to sprawdzam, mam dwie rzeczy do sprawdzenia. Najpierw przeciwnika. Okej, spoko, spoko, fajny jesteś. Karabin snajperski Raptor i tu jeszcze najpierw strzelaj, potem pytaj, dziękuję bardzo. Nie mam czasu na czytanie takich bajerów. Pozbieramy co się da. A. Nienawidzę tego. Mogę iść dalej? O, muzyka się załą- załączyła. Lecą!
A bym dostał teraz. Jeszcze gdzieś ktoś coś leci? Aha, okej, okej, okej. No ta broń jest słaba. Na te szkieleciki.
Woohoo! Serious speed!
A tak też można walczyć. Wow! Jakiś nowy stwór, tu też. Skubany, silny był. Koniec. A! Rozsadził się na mnie. A, skorzystamy jeszcze. Coś z tą głową mogę zrobić? Chyba nie. Dobra, chyba wszyscy. Mogę iść dalej do świątyni. O, kończy mi się. No to koniec. Sprawdzimy jeszcze tutaj, co jest ciekawego. Bezgłowy rakietowiec. No fajno, ma piłę zamiast głowy. No fajnie, fajnie. Zumbul z planety Ras Adnyk. I bezgłowy bombardier. Ma głowę. Trochę przebitą. Ale to co? To co? Nie czepiajmy się. Tutaj stwory są naprawdę bardzo ciekawe. Dobra. Wejdziemy sobie do świątyni, ale to w następnym odcinku.